Dzień dobry, jestem dzisiaj na bocznicy do Polcarbonu. Jestem już tutaj jakąś godzinę, przed chwilą pojechała drezyna. Um, także nic specjalnego. Nie wiem, ile czasu tu będę. Nie wiem nawet, czy robić z tego vloga, bo nie jestem tutaj dzisiaj długo. No ale zobaczymy, tak? Jest bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Um, wiaterek, fajna pogoda. Taka pogoda jest najlepsza, tak? Że, że, że jest ciepło, jest też wiaterek. No wiadomo, na Polcarbon nie jest łatwo coś złapać. To znaczy tutaj jeździ coś pewnie codziennie nawet, ale nie w dużej ilości, tak? To jest, podejrzewam, kilka pociągów maksymalnie w ciągu całego dnia, więc to, to nie jest proste, żeby trafić akurat na moment, kiedy ten pociąg jedzie. Nawet jeśli jesteś tu kilka godzin, to w dalszym ciągu to nie jest proste zadanie. Ale lubię tutaj przychodzić, mam tutaj niedaleko. Bardzo, bardzo fajny klimat tutaj, tutaj panuje na całym szlaku. Zwłaszcza jest taki odcinek między Gródkowem a Łagiszą. Och, świetny odcinek tam jest. W lesie taki, tam jest taka rzeka, potem most. Świetne, tam bym bardzo chciał zrobić zdjęcie. Dzisiaj tam nie jestem, bo musiał, musiałbym tam iść i to by była dużo, dużo dłuższa wycieczka. A dzisiaj ja nie planuję robić takiej dużej wycieczki, więc tak, no. Pokazuję wam tutaj te tereny, bo, bo, bo są świetne, więc, więc warto, warto tutaj się wybrać. No, myślę, że na razie tyle. Nie wiem, czy ten vlog zostanie opublikowany, bo nie wiem, czy będę jeszcze coś nagrywał, bo nie wiem, jak długo tu będę, nie wiem, czy jeszcze coś pojedzie, zobaczymy. Traktuję to bardzo luźno. Fajnie, bo jakby coś pojechało, ale nie wiem, ta drezyna, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Oni tam się zatrzymali na chwilę, goś wysiadł, coś tam, coś tam robił, nie wiem co. Um, no. Nie wiem, jak to będzie, czy oni się zatrzymają na Polcarbonie, czy będą wracać zaraz. Nic nie wiem, nie mam, nie mam pojęcia. I to jest właśnie najciekawsze w kolei przemysłowej, że, że kompletnie nie wiadomo co, gdzie, kiedy, jak i dlaczego. I dzięki temu to jest takie ciekawe.
Drezyniarze wrócili. Może to było jakieś sprawdzenie szlaku, nie? Czy coś takiego. W każdym razie ja jeszcze tu raczej jestem. I, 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 i yy, tyle, nie? Może coś jeszcze za niedługo pojedzie, ale myślę, że nie będę już tutaj długo. Ale jeszcze poczekam, nadzieję jeszcze dam, że coś tam pojedzie, nie? Ogólnie sądzę, że coś tu dzisiaj pojedzie na pewno, ale no nie wiadomo, czy ja doczekam, no nie? Bo nie wiemy kiedy. Spoko, to jeszcze czekam.
Witam. Pojechał Turbo, Turbo Sonic, e, <laughs> więc bardzo, bardzo się cieszę. W sensie wiadomo, wolałbym coś innego, nie? Coś ciekawszego, jakiś prywaciarz, ale yy, Turbo Stonka bardzo mnie cieszy również, bo na Polcarbonie wszystko mnie cieszy. Więc yy, jestem jeszcze oczywiście przy szlaku, ale będę już się zwijał. Co prawda to Turbostonka będzie wracać na pewno ze składem, wiadomo. Ale dzisiaj ja nie jestem długo, tak jak zapowiadałem, więc nie będę czekał na jej powrót. A sądzę, że to trochę potrwa, ona nie wróci raczej zaraz, tylko z doświadczenia mm, wygląda to raczej przeważnie tak, że długo, długo to trwa, zanim one odjadą, te, te, te lokomotywy, co przyjeżdżają po skład. Ona pewnie już teraz się tam ustawia z tym składem i będzie tam stała, nie wiadomo jak długo. Um, No, także, także to tyle. No, no tak jak widzicie, no ten szlak, klimat tego szlaku, <laughs> to są jakieś kompletne jaja. Chyba to widzisz, chłopie. E, więc yy, ode mnie to tyle na teraz. <laughs> Jeszcze chyba to nie jest koniec, jeszcze, jeszcze coś będę nagrywał i coś mówił później, bo jeszcze idę pod Polcarbon. Może tam mi się uda jakąś fotę zrobić. E, teraz jesteśmy w ogóle w dawnym miejscu, gdzie była stacja Będzin-Grodziec, tam w lewą stronę szła. E, więc dobrze, więc tyle, ja idę i tyle.